Cześć, witam na kanale infouprawa. Kalendarz warzywnika dwa tysiące dwudziesty piąty już jest w sprzedaży. Można go nabyć na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro i do końca października jest na no, dosyć sporej promocji. Trzecia edycja tego kalendarza, ma on teraz najwięcej stron. Myślę, że zadowoleni będą zarówno ci, którzy kupili pierwszy kalendarz na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, jak również ten na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na produkcję tego na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wydałem praktycznie dwa razy tyle, co w zeszłym roku, bo ma on właśnie dużo więcej stron, a no chciałem, żeby dalej były takie grube kartki, żeby to była dobra jakość. Cena niestety wzrośnie, ale teraz promocja dla Was, bo jesienią na kanale jest no większość stałych widzów, no już jest po prostu po sezonie i chciałbym, żebyście mieli największą promocję, jaką zrobię na kalendarze no w przeciągu tych najbliższych miesięcy. Standardowa cena na kalendarz to będzie trzydzieści pięć złotych na mojej stronie i trzydzieści dziewięć złotych na Allegro, bo tam na Allegro są prowizje duże. W zeszłym roku kalendarz kosztował na początku dwadzieścia pięć złotych na mojej stronie i dwadzieścia dziewięć złotych na Allegro. I cena taka będzie u mnie właśnie do końca października, później kwota wzrasta do tych trzydziestu pięciu i trzydziestu dziewięciu złotych. Też jak zamówicie do końca października, to wersja elektroniczna kalendarza gratis. Mam również taką jeszcze promocję, że jak zamówicie kalendarz z książką, to zapłacicie tylko pięć złotych więcej niż sama książka. Też jest taka duża obniżka na moje dwie książki z kalendarzem. Jak macie już moje książki, no to może być to też dobry pomysł na prezent. No i zanim poopowiadam o tym kalendarzu, bo to jest bardzo ważne, to też powiem, że tak, przy obecnej cenie tych dwudziestu pięciu złotych za kalendarz, to za jedną sztukę mam około osiem złotych zysku, no tak siedem, osiem w zależności. Chodzi mi już po odliczeniu kosztów i podatków. I oczywiście kalendarz robię w celach zarobkowych, ja tego nie ukrywam, chcę sobie po prostu zarobić. Większość teraz inwestuję w dom i w ogród, ale chciałbym też, żeby on był do, w dosyć przystępnej cenie, a nie, że kalendarz po kilkadziesiąt złotych za no właśnie jedną sztukę kalendarza. I te siedem osiem złotych też jest dobre, biorąc pod uwagę to, że zbie-, sprzedam załóżmy teraz te tysiąc kalendarzy, to już się robi to spora kwota, bardzo duża kwota. Ale dobra, no wiem, że się rozgadałem o tych cenach i tak dalej, ale to było dla mnie ważne, żeby to objaśnić. Zaraz powiem, co mam dla tych, którzy obecnie nie mają pieniędzy, bo też coś przygotowałem, ale teraz przejdźmy do tego, jak ten kalendarz wygląda. W sumie go widzicie już teraz, jak on wygląda. No odebrałem go dzisiaj i teraz wam go właśnie pokazuję. Ma on dwa razy więcej stron. Miałem kilka komentarzy, że kalendarz na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był lepszy niż ten na dwa tysiące dwudziesty czwarty, ponieważ miał ładne, duże zdjęcia, a ten na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to miał za, za dużo informacji w sobie i one te zdjęcia właśnie przysłaniały. No to teraz robię tak. Na pierwszej stronie dan-, danego miesiąca, na przykład w czerwcu, macie spore zdjęcie, informacje, co siać i sadzić w, właśnie w tym miesiącu i potem te wszystkie dni miesiąca i legenda na dole. Co oznaczają te kolory i kwadraciki. One są bardzo proste do zrozumienia. Na przykład w czerwcu jest już późny, ryzykowny termin na siewy brokuła na rozsadę, ale jeszcze bardzo dobry na sadzenie rozsady tego warzywa. A w przypadku marchewki jest to bardzo dobry miesiąc na siewy nasion wprost do gruntu. Czyli macie według mnie bardzo ładny kalendarz wizualnie, jak to było właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
W sensie same najpotrzebniejsze informacje dotyczące no, tego, które warzywa siać i sadzić w tym czasie. A na następnej stronie macie informacje, co robić w czerwcu w ogrodzie warzywnym, na co zwracać uwagę, jakie są zagrożenia właśnie w tym miesiącu. Wiele informacji, jak widać choćby w samych kwadracikach, więc kalendarz warzywnika to nie jest według mnie tylko kalendarz, ale też taka skompresowana dawka informacji na cały sezon. Jest więcej informacji niż rok temu i w zasadzie no to można byłoby się opierać przez cały sezon tylko na tym kalendarzu. Oczywiście polecam też moje dwie książki o uprawie warzyw, bo tam no, tych informacji jest więcej. W dużym skrócie powiem, że jak uprawiać warzywa to jest książka o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw, gdzie na przykład jak chcecie wiedzieć wszystko o uprawie pomidorów, to otwieracie na danej stronie i macie przez ileś tam stron same informacje o uprawie pomidorów. Jak siać, kiedy siać, jak sadzić, jak pielęgnować, ogławianie, prowadzenie napędy i tak dalej, i tak dalej. I tak jest to napisane o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw, a planer warzywnika to można powiedzieć rozszerzenie kalendarza warzywnika. Jest tam napisane bardzo szczegółowo, co siać i sadzić w danym miesiącu, jak również jakie prace w tym miesiącu wykonywać. Tam się bardzo, bardzo mocno rozpisałem. Jest w tym planerze też sporo miejsca na notatki. To są dwie różne książki, obie mają bardzo dobre opinie. Ale wracamy teraz właśnie do tego kalendarza jeszcze chwilkę. Bo co ważne, ten tekst jest bardzo dobrze widoczny, nawet dla osób starszych, co mogą potwierdzić choćby moi rodzice. No i jak też mieliście te kalendarze wcześniejsze, to też wiecie, że jest dosyć spory tekst. A to może być na pierwszy rzut oka na tym filmiku niewidoczne, no bo ten filmik to wiecie, też, też jest ciemniej i tak dalej. I może się wydawać, że tekst jest mały, a jest spory, bo kalendarz to jest rozmiar A trzy, czyli jest duży. No i jeszcze powiem, że kartki są grube, jakość druku taka, no taka sama jak w poprzednich edycjach, czyli według mnie bardzo dobra. Jest to kalendarz spiralowany. Oprócz tych wszystkich informacji jest jeszcze strona z sąsiedztwem warzyw i też bardzo ważna tabela, gdzie jest rozpisane, na jaką głębokość siać i sadzić warzywa, sześćdziesiąt cztery warzywa i jaki jest rozstaw w przypadku siewu i sadzenia tych warzyw. Mam nadzieję, że kalendarz Wam się spodoba. Może to głupio zabrzmi, ale mi się bardzo podoba i mogę Wam z czystym sumieniem go polecić. I pamiętajcie ważną rzecz, że u mnie wiedza jest za darmo. To, co jest w kalendarzu, to, co jest w książkach, to ja też mówię na kanale, bo ja uważam, że wiedza powinna być darmowa. Ale jak chcecie wesprzeć moją działalność, moją przygodę z ogrodnictwem, też chcecie mieć no, dosyć porządny produkt, książkę czy kalendarz, to zapraszam Was do zakupu na stronie infouprawa kropka p l i na allegro. Jeszcze jedna ważna informacja. Różnie to bywa z pieniędzmi i jakbyście nie mieli pieniędzy, czy też po prostu chcielibyście przetestować sobie kalendarz przed zakupem, to napiszcie do mnie na infouprawa małpa gmail kropka com, a ja Wam wyślę wersję elektroniczną tego kalendarza za darmo. Żebyście mieli taki kalendarz w telefonie, czy też choćby na komputerze, bo taka wiedza z pewnością się Wam przyda, więc nie krępujcie się, tylko piszcie. No i co do zamówień kalendarza, czy też książek, to wysyłam je w ciągu jednego dnia roboczego. Nie ma u mnie żadnej przedsprzedaży, ja te kalendarze już mam, bo zanim zacząłem sprzedawać właśnie, to chciałem się upewnić, że jest wszystko dobrze i jakość jest bardzo dobra. Przyszły dzisiaj, sprawdziłem, stąd właśnie też w filmiku nie było, bardzo Was przepraszam, że dopiero teraz do Was <laughs> właśnie mówię.
Ale no chciałem wszystko posprawdzać i tak dalej, jeszcze było ki- kilka spraw do załatwienia. Dziękuję Wam za wszystko, za miłe słowa, za całe wsparcie. No wiem, że to nie był filmik taki informacyjny czy coś, ale chciałem taki zrobić, żeby ta informacja trafiła o kalendarzu trafiła do jak największej liczby osób. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.